Kochani, już dzisiaj cieszymy się pięknym, wyremontowanym zalewem, ale chcę, żeby ten teren rozwijał się nadal. Już wkrótce pojawi się tutaj nowe, pełnowymiarowe boisko ze sztuczną nawierzchnią na potrzeby łukowskiego sportu, ale mam nadzieję, że będą z niego korzystać również zawodnicy z całej Polski. Mam również nadzieję, że w najbliższym czasie pojawi się tutaj inwestor, który zechce wybudować obiekt hotelarski z prawdziwego zdarzenia. Wybudowaliśmy wspaniały obiekt, z którego korzystamy na co dzień, ale ten teren, ten obszar musi się nadal rozwijać. Mam na to nowy plan.